Kochani, mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, że jesteście zdrowi. Mam pytanko, jak tam nasze wyzwanie masażowe, czy dołączyłyście, <clears throat> czy się masujecie, czy porobiłyście sobie zdjęcia? O, coś. Halo? Lila? Perełka? Coś spadło, ale dobra. Ja nie mam mojego serum, bo Dawid mi go zabrał na basen, <clears throat> więc będę robić sobie dzisiaj masaż tym e, kremem, ale też wystarczy absolutnie. Ważne, żeby był poślizg. Dajcie mi znać, czy, czy dołączyłyście się. Ja dzisiaj popatrzyłam na swoją twarz, mówię, no kurczę, muszę się pomasować, bo naprawdę jak po jakiejś takiej grubej bibie się obudziłam, oczy jakieś takie spuchnięte, a dzisiaj na szybko, bo się mega spieszę, więc e, rachu ciachu i bo chciałam Wam pokazać fajne kosmetyki, więc przyspieszamy. A więc pierwszą rzecz, którą chciałabym Wam polecić, którą mi poleciła moja makijażystka, to jest z Inglota taka kasetka z cieniami, nazywa się Lila Vanilla, Vanilla, Lila Vanilla, już Wam pokazuję z tyłu. I zobaczcie, jakie tutaj są piękne, neutralne kolory, jasne, które dajemy oczywiście tutaj, i brązy. Jest i ciepły brąz, jest i zimny brąz, jest tutaj takie, nie wiem, czy to widać w kamerze, ale tu są, i tu są też dwa cienia takie brokacikowe, świecące i dwa matowe, więc po prostu idealnie, jak chcecie się zacząć malować, albo na przykład boicie się, że cienie nie będą Wam pasować, to naprawdę to jest idealna paletka, ponieważ brązy pasują w zasadzie każdemu. Ja muszę chyba iść tam na dół, bo boję się, że się coś tam wyczyniło. E, także to jest pierwsza rzecz. E, a druga rzecz, to akurat e, nie poleciła mi moja makijażystka, ale ja Wam polecam. To jest e, również taka paletka z Inglota e, do konturowania twarzy. I czemu ona jest fajna? E, no, otwórz się, Cheek Me Up, ale nie wiem, czy ja mam tu jakiś kolorek, zaraz Wam pokażę tutaj z tyłu. Tu jest e, pięćset siedem, dwadzieścia pięć, sto pięćdziesiąt trzy highlighter. Aha, czyli to są takie... E, Jesus, wyleciał mi róż. Nie wierzę. No nie wierzę, chyba się wścieknę. Specjalnie kupiłam to w tych paletkach, żeby mi się to nie rozsypywało. No, no, no po prostu, no po prostu. Ej, Jesus. Zaś mi coś spadło. Pękł ten róż, ale chciałam pokazać tą paletkę. To jest ciepły brąz, to jest bardzo delikatny highlighter. E, I to jest taki róż, ale dosyć, aha, myślałam, że włączoną kamerę, e, że taki, taki dosyć brudny jest ten róż e, i też sobie tą paletką nie zrobicie krzywdy. Po pierwsze, ona jest tak średnio napigmentowana, w sensie to bardzo dobrze, jeżeli ktoś nie jest profesjonalnym makijażystą, bo tak to wiecie, jedna, jedna ciapka w czymś i po prostu mamy plamę na twarzy. E, Do tego ciepłe kolory i do tego ten róż też jest taki bardzo stonowany, co jest też fajne, ponieważ nie wyglądamy jak ruska babiczka z takimi, wiecie, rumieńcami, tylko to jest naprawdę mega delikatne i stonowane, także ten komplet Wam bardzo polecam. No, jestem troszkę niepocieszona, że mi to pękło, ale no to żyćko.
Żyćko, no, a to jest naprawdę moim zdaniem petarda, jak ktoś chce właśnie zacząć przygodę z makijażem albo chce mieć takie, taką paletkę, która jest po prostu idealna. Pierwszy raz odkurzacz i zobaczcie te małe, te małe, strachliwe, kudłate koteczki się boją, tak się boją, a może się nie boją, zaraz będą atakować. Tak, tak się pochowały na krzesełka. Na początku były zainteresowane, więc nie ma źle. Myślę, że aż się tak bardzo nie boją. Zobaczcie, już się nie boją. Już jest imprezka. Mam nadzieję, że mi nie zniszczą tego odkurzacza takimi tutaj zabawami.
Mam dla Was taką fajną niespodziankę. Mam nadzieję, że się ucieszycie. Zacznę od tego, że doszły do nas już masażery do skóry głowy, takie piękne, różowe, porządne, słuchajcie. I już się tutaj masowałyśmy z Emilką i powiem Wam, że naprawdę czuć, jak się zwiększa ukrwienie, więc jeżeli stosujecie aktywne serum do skóry głowy, to takie coś dostaniecie po prostu w prezencie i uważam, że super jest nakładać serum i robić sobie masaż, ponieważ naprawdę zwiększa się wtedy mega ukrwienie i substancje szybciej się wchłaniają w skórę. Także to mamy dużą ilość, także na pewno, na pewno dla każdego wystarczy i to będzie w prezencie zawsze wysyłane, albo możecie sobie to zakupić po prostu osobno, jeżeli już na przykład serum macie. E, tak, ale przejdźmy do prezentu. Do końca tygodnia, kochani, do zamówień e, będziemy dodawać prezenty. E, bardzo fajne, tylko pamiętajcie, że jeżeli będziecie coś zamawiać, to musicie napisać e, w komentarzu e, prezent. To jest bardzo ważne, bo wtedy będę wiedziała, że e, jesteście z YouTube'a, prawda? Bo są różne zamówienia, e, a tutaj robimy taki, taki, no, taki, takie prezenty dla osób, które są właśnie z moich social mediów, czyli albo z Instagrama, albo z Facebooka właśnie, albo z YouTube'a, więc musicie wpisać prezent i będziecie dostawać tak do zamówienia albo tutaj ten piękny różowy kamień do masażu twarzy, kwarc różowy, kamień naturalny, także możecie sobie zobaczyć, bo też można kupić osobno, ale do końca tygodnia, jak napiszecie w komentarzu prezent, to taki kamień idzie do Was. Albo, i to jest w ogóle hit, słuchajcie, i mega mi zależało, żeby to doszło przed świętami, ale oczywiście nie doszło, to jest szczotka do czesania, jak widać oczywiście, tylko co jest w niej takiego bardziej nadzwyczajnego od innych szczotek, jest drewniana i jest z włosia dzika. Jak widzicie, tutaj ma takie po prostu brązowe O, może tak przybliżę włosie. Tak, to jest naturalne włosie dzika. E, powiem Wam, że ja się tym zainteresowałam w momencie, kiedy moja bratowa kiedyś u nas spała i właśnie miała taką szczotkę, <coughs> którą de facto u nas zgubiła, ale się odnalazła, no dobra, nieważne. E, i powiedziała, że ona jest uzależniona od tej szczotki. Zaczęłam więcej o tych mm, szczotkach z włosia dzika e, czytać i powiem Wam, że naprawdę daje dużo fajniejsze rezultaty niż zwykła szczotka. Dlaczego? Dlatego, że kochani, ona, w związku z tym, że to jest włosie dzika, które zawiera keratynę, ona zamyka łuskę włosa i nabłyszcza nam włos przy czesaniu. Do tego powoduje, że włosy się nie elektryzują, lepiej się układają. Właśnie, zamknięte są te łuski włosa, więc nie ma tego efektu po prostu takiego jakby takich włosów ym, nie roztrzepanych, tylko no powiedzcie mi, o co chodzi. Ja się może uczeszę. Ja mam teraz włosy tragiczne, muszę je umyć dzisiaj, bo byłam na basenie i o, proszę bardzo, u mnie to tak wygląda, że one się falują, ale bardzo fajnie się rozczesuje, nie ciągnie włosów i właśnie zostawia taki, taki efekt właśnie jakby nabłyszczenia. O, widzicie, że od razu te włosy lepiej się po prostu układają. Także no, możecie sobie poczytać więcej, bo coś mi, <laughs> coś mi opowiadanie tej szczotce nie idzie. Ale jak sobie wpiszecie właśnie, jakie są zalety szczotek z włosia dzika, to naprawdę mega i ja jestem zadowolona. Mam taką szczotkę właśnie w domu i ją od tygodnia testuję i uważam, że naprawdę włosy się mniej puszą, to też jest fajne. Także taka szczotka też będzie w prezencie do Was szła do końca tego tygodnia. W komentarzu na, na, napiszcie tylko prezent. No, także mam nadzieję, że się ucieszycie. Ja się już <coughs> za... Ja się już co zrobiłam? Matko, mam coś problem z wysławianiem się. Dobra.
아침에 눈을 뜨자마자 느낀 설레임 Blossoming yeah. 향기로운 달콤한 햇볕에 놓인 거리는 꽃 같아. 다 보고 싶지도
Chciałam dzisiaj opowiedzieć po prostu dwie historie mojego życia. Po prostu fascynujące. Pierwsza. Mam takie tabletki, które używam bardzo rzadko, ale jak w momencie już, kiedy mnie boli noga i już mam naprawdę duży obrzęk i nie umiem sobie poradzić z tym obrzękiem w żaden inny sposób, to tą magiczną tabletkę moczopędną zażywam sobie i naprawdę przynosi mi mega ulgę. I wczoraj już mnie tak bolała noga, tak mi się, wiecie, aż czułam, że mi się tak skóra rozciąga, że mówię, dobra, wezmę sobie tą tableteczkę o dwudziestej, do dwudziestej trzeciej wszystko wysikam. Jakże to było po prostu błędne myślenie. Całą noc sikałam. Chyba z dwadzieścia razy byłam w toalecie.
Ja wiem, ja wiem, opowiadam Wam o sikaniu, ale naprawdę, po prostu mówię, nie wierzę. Całą noc, to już mi się tak przysypiało, już było tak cudownie, tak wspaniale, to znowu do toalety. Także no, znowu jestem niewyspana, ale przynajmniej moja noga dzisiaj jest taka, po prostu taka. Także tabletka zadziałała, tylko jakoś nie przemyślałam, że może by ją troszkę wcześniej zażyć. E, a druga historia to jest taka, że e, ostatnio, tak dwa tygodnie temu, na palcu e, pojawiła się taka czarna kropeczka. E, I ta kropeczka troszkę urosła e, i przypominała po prostu pieprzyka. I takie to było dla mnie z lekka niepokojące, bo pojawiła się nagle, zwiększyła troszkę swoją objętość e, i tak mówię, Boże, co to jest? Czy to jest pieprzyk? A jak to jest czerniak? Bo oczywiście co może powstać w mojej chorej głowie, kiedy cokolwiek jest nie tak z moim zdrowiem, od razu najgorsze. Więc mówię, kurde, może to jest czerniak. Więc oczywiście konsultacja z doktor Google. Troszkę się uspokoiłam, ale no, nie do końca, e, więc jeszcze, e, no wiecie co, zaczerpnęłam konsultacji nawet od mojej znajomej lekarki, która powiedziała, że raczej to nic nie jest, ale powinnam iść do lekarza, e, po prostu, żeby mi to zobaczył pod, no jak to się mówi, nie mikroskopem, no dermatoskopem, żebym po prostu to zobaczył dokładnie. Więc jak ja już usłyszałam, że mam jednak iść do tego lekarza, raczej nie, ale powinnam iść do tego lekarza, no to już w mojej chorej głowie po prostu, wiecie, już pojawił się, no, pojawiły się oczywiście najgorsze wizje. No i co się okazało, że mój pieprzyk dwa dni temu mi odpadł. <laughs> Także mój czerniak mi odpadł, tak wiecie, tak teraz tak gadam, pierdzielę trzy po trzy, słuchajcie, ale naprawdę się zeschizowałam. O, i to jest, no i powiedzcie, że to, czy to jest normalne, czy to jest normalne? No to nie jest normalne. Właśnie o to, to Wam czasami opowiadam, że z jednej strony człowiek już jest po leczeniu, już ma temat teoretycznie zamknięty, ewentualnie kontrolę, ale coś szczyknie, coś zaboli i tak dalej. I ja nie jestem sama, słuchajcie, wiem, że są osoby, które w, w ogóle e, całkowicie się odcięły i jakby podchodzą do tego całkowicie z luzem, ale większość z Was, nawet jak sobie poczytacie komentarze, pisze, że ma bardzo podobnie, czy głowa boli, czy kości bolą i tak dalej. Ostatnio bark mnie strasznie bolał, no i co ja oczywiście sobie pomyślałam, Boże, a jak to są przerzuty do kości? Naprawdę, to jest, wiem, że to jest chore. Dla Was zdrowych to jest po prostu nienormalne, chore i yy, nie do pomyślenia, żeby cokolwiek, właśnie ludzie odwrotnie, ludzie choćby nie wiem co się działo, to zawsze myślą, że nie, że po co, że jeszcze pójdą do lekarza, że coś znajdą. No u nas to jest odwrotnie. Także takie dwie historie mojego życia. Terem, a jak tam u Was weekendzik minął, wyspaliście się, dajcie mi znać, jak Wy się czujecie, bo naprawdę z kim rozmawiam, to wszyscy chorzy. Nie wiem, o co chodzi, czy to jest ta, ta pogoda, ale naprawdę to jest niesamowite. Już się ostatnio Was w filmie pytałam, ale muszę to powtórzyć, no bo naprawdę to jest jakieś, jakieś niemożliwe, no. Ludzie mega chorują teraz.
Wstajemy, koteczki, wstajemy, idziemy do lekarza. Ty też, Niuniu, idziemy do lekarza. Co wy takie nieprzytomne jesteście?
자마자 느낀 설레임
Mruczymy, mruczymy. No, wstajemy, ale teraz, teraz już na poważnie gadam, nunku. A taka zagadka do Was. Kto mówi nunki na nóżki od kotków? Taka fajna youtuberka. Może znacie i oglądacie. Fajna, zabawna, pełna energii. Także ona zawsze mówi moje nunki, moje nunki. Taka zagadka dla Was. I sobie, słuchajcie, piękny sweterek kupiłam. Założyłam go pierwszy raz. Wzięłam Lilkę na rączki. Już mam pełno takich właśnie zadziorów tutaj. Nie widać tego na kamerze, no ale są. No ale przebaczam Ci. Naprawdę przebaczam Ci. Gdyby to był ktoś inny, to po prostu bym się zdenerwowała. No, muszę je, słuchajcie, nie mogę je rozbudzić. Normalnie giźgam, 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 one nic, nic, po prostu śpią jak zabite. Tutaj. Koty, słuchajcie, są wykończone, zostały <laughs> przebadane, łącznie z temperaturą w tyłeczku, także myślę, że będą dzisiaj dobrze spały. Ja wydałam dwieście osiemdziesiąt osiem złotych. Ui, ui. <laughs> Ja wiem, że napiszecie to co, ty nie wiedziałaś, że koty chorują? Nie wiedziałaś, że e, weterynarz tyle kosztuje? No nie wiedziałam, no słuchajcie, nie wiedziałam. Ja jestem prosta dziołcha ze wsi. Tam koty piją mleko, jedzą co popadnie. Nie no, żartuję. No jakoś tak dalej te kwoty w moim małym mózgu się nie mieszczą. No ale co? Mam nadzieję, że trafiły już w dobre ręce, bo dostały syrop do nosa, syrop na kaszel, dostały pastę na biegunkę. Co tam jeszcze dostały? Aha, jeszcze coś na odporność, jakiś zastrzyk na odporność. Jeszcze zastrzyk na odporność. I... A, i krople do oczu. Także... Także myślę, że nawet ta wizyta nie była taka droga, co ilość lekarstw, które te koty mają. A do tego jedna Lilka nie była zaczipowana, miała chipa, ale nie była zaczipowana, no a pani weterynarz powiedziała, że e, oni tylko chipują swoimi chipami. Mm, no i, no i to, no i jeszcze za chipa musiałam zapłacić, także po prostu ui, trzysta złotych poszło się, poszło się gonić. No to nie, to, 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 to jest drogi biznes, posiadanie zwierząt. Jednak stwierdzam, że... Słuchajcie, takiego miałam pypcia na barszcz czerwony od kilku dni e, i kupiłam taki z Biedronki. Nie wiem, piszę, że tu niby jest taki super z zakwasem buraków, bez konserwantów i tak dalej, ale takiego mam pypcioka, a chociaż dzisiaj na obiad sobie, o, zrobiłam to, w sumie Dawid zrobił taką sałatkę z halloumi, bo wczoraj wróciliśmy późno, a żeby nie jeść śmieciowego jedzenia, to i tak przygotowaliśmy coś w miarę zdrowego, czyli właśnie sałatka z halloumi, a do tego sobie właśnie podgrzeję barszczyk i może mnie tak trochę, wiecie, mm, ożywi, bo normalnie bym się poszła położyć. <laughs> Po prostu.
A koteczki były grzeczne dzisiaj, to będzie coś pysznego. O, co my tutaj mamy? Liluś, odbijen. O, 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 o. O, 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 o. Niam, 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 niam.
아침에 눈을 뜨자마자 느낀 설레임 blossoming yeah.
Masz, chodź też, chodź.
향기로운 달콤한 햇볕에 놓인 거리는 꽃 같아. 다 보고 싶지 않는데 말하고 싶지 않아. 빨리 사그러들까봐 어떡해. 그날부터인 것 같아. 내게 가까이 다가와서.
No, Lila ma rozwolnienie, także super, po prostu ja też jestem mądra, najpierw im dałam przysmaczek, a teraz nie bój się, nie bój się, nie bój się, nie bój się, nie bój się. Mam dla Ciebie coś pysznego. No nie bój się, nie bój, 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 nie będzie bolało, ale obiecuję. Obiecuję, koteczku malutki. Masz tu buziunię? Hop. Mm. Powiem Wam, że właśnie o tym marzyłam. Taki ciepły, gorący barszcz. Mm. Mmm. Pychota. Kochani, chciałam się z Wami tylko pożegnać na koniec tego vloga. E, no, ja tak zazwyczaj się z Wami nie żegnam, bo jakoś tak, nie wiem, potem już ten dzień mija i jakoś tak mi głupio, wiecie, dogrywać końcówkę na następny dzień. Więc dzisiaj się żegnam z Wami. E, no i co, kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego, zdrówka przede wszystkim e, i widzimy się, mam nadzieję, już niedługo.